Siemano, w dzisiejszym materiale pokażę Wam krok po kroku wymianę oleju w pitbike'u, więc bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Co będziemy potrzebować? Wiaderko, olej, pamiętajcie, że to dziesięć W czterdzieści musi być do, jak chodzi o silniki cztery T, klucz nasadowy, u mnie siedemnastka i e, szmatę. Po pierwsze, by wymienić olej, musimy rozgrzać silnik do takiej temperatury, by był po prostu ciepły. Więc rozgrzewamy. Parę minut, żeby tak pochodził. I gdy już jest rozgrzany, przechodzimy do kolejnego etapu. Kolejnym etapem jest odkręcenie, a tutaj na dole silnika właśnie tej śruby. Więc podstawiamy wiaderko i odkręcamy kluczem nasadowym. Przed jeszcze odkręceniem tej dolnej śruby polecam jeszcze tą, żeby szybciej zlał się olej. Po zlaniu całego oleju należy dolną śrubę oraz ten wskaźnik oleju dobrze wytrzeć szmatą. Po wytarciu ich dolną zakręcamy i wlewamy olej. Ilość oleju, nie wiem jak to wygląda w innych pitbike'ach, ale myślę, że z sześćset mililitrów, myślę, że z sześćset mililitrów, siedemset, aczkolwiek nie jestem pewien, więc warto sobie dwa razy sprawdzić, wlać i później sprawdzić miernikiem, ile jest, żeby nie przelać. Po wykonaniu tych wszystkich czynności pitbike jest gotowy do jazdy. Więc jeżeli Ci się spodobało, staw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!